Dzień dobry kochani, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę z takim czytaniem, bo wiem, że niektórzy z Was czekacie, tak, za osobą, która, którą chcielibyście przyjąć w swoim życiu lub nie wiecie co zrobić, czy czekać za tą osobą, czy może już pójść w nowe. Więc dzisiaj sobie sprawdzimy, co, czy ta osoba się do Was odezwie, tak? Jeśli nie, to co blokuje Waszą osobę. Do wyboru macie trzy grupy, grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Także wybierzcie sobie grupki, grupę. Ja sobie przetasuję karty. A ja mam nadzieję, że już jesteście gotowi i mogę zaczynać. Grupa numer jeden. Zaczynamy. Czy osoba, o którą pyta mnie osoba wybierająca ten kamień, czy odezwie się do Was? Czy osoba, o której myślicie, się do Was odezwie? Dla osób, które wybrały kamień fioletowy, czy się do Was odezwie? Kochani, tutaj jest pokazane zakończenie współpracy, zakończenie inwestowania w tą relację, w tą znajomość. Mamy też tutaj siódme, siódemkę mieczy, więc ktoś mógł być osobą, która nie do końca była szczera wobec, wobec Was. Mamy tutaj osobę, która może po cichaczu zakończyła tą relację. Dopytajmy, o, o czym mówi tutaj siódemka mieczy. Kochani, dla niektórych z Was ta osoba nadal ma jakby takie z Wami połączenie, ale już wie, że Was straciła, tak? Utraciła tą relację, tą znajomość. Więc siódemka mieczy mówi, że może chciałaby i, i odezwać się, natomiast raczej mm, tutaj w tych dwóch kartach, mimo tego mocnego połączenia, nie widzę i blokady, nie widzę, żeby ta osoba chciała tutaj, kochani, kontynuować lub odzywać się. Może gdzieś Was podglądać, jak najbardziej, bo siódemka mieczy też mówi o szpiegowaniu. Natomiast ta osoba jest tutaj w ogromnych blokadach. Mimo tego, że bardzo Was tutaj um, Miło wspomina, tak? Bo jesteście w szóstce kielichów, więc te uczucia miała do Was lub ma jeszcze. Natomiast jest jakby w dwójce pentakli, czyli no nie do końca jest tutaj pewna, um, pewna tego, że chciałaby tutaj do Was wrócić. Pokazuje mi się tu osoba trochę nie do końca stabilna. Zobaczcie, wyszły mi trzy karty. Tak, osoba mm, niedojrzała emocjonalnie, osoba, która wie, że przez swoje zachowanie utraciła waszą, wasz kontakt z wami. Mamy tu pewne zawieszenie. No i co? No i runęło, runęło. Ewidentnie runęło. Czuję waszą stratę, czuję wasz brak. Na tą chwilę mogą być tutaj jeszcze osoby trzecie w, w, zamieszane w tą relację, w tą znajomość, bo tak mi się tutaj pokazało, lub może być to osoba, która jest w, w waszym otoczeniu, wśród waszych przyjaciół, może być to osoba, może macie wspólnych przyjaciół, tak? Mogliście tutaj tworzyć relację stałą z tą osobą. Mamy tutaj króla pentakli, cesarzową, bak, byk, panna, koziorożec. Um, więc wszystko było fajnie, pięknie, no ale nagle runęło. Dlaczego runęło? Mamy piątkę buław, mamy piątkę mieczy, czyli mamy osobę, która mm, nie do końca coś przepracowała, nie do końca coś uleczyła, nie do końca coś uleczyła tutaj. Także, kochani moi, na tą chwilę ja nie widzę, żeby ta osoba chciała się do Was, kochani, odezwać. Mamy tutaj też relację przez internet lub kontakt przez internet. Nie widzę tutaj, nie widzę tutaj kontaktu. No i mamy cesarza, czyli osobę dumną, kogoś, kto, kto lubi robić tak, jak on chce, tak? Ja nie widzę tutaj jakichś wielkich uczuć ze strony mężczyzny, bardziej widzę tutaj ze strony kobiety. Ze strony mężczyzny hmm, powiedziałabym bardziej, że ktoś tutaj chciał bardzo mocno dominować nad tą relacją. Mamy tutaj takiego gagatka nie do końca e, emocjonalnie dorosłego. Osobę, która nie potrafi być może kochać. Może być to osoba po przejściach, może być. Mamy tu osobę, która chce być wolna na tą chwilę, więc ja tutaj nie widzę, żeby był jakikolwiek kontakt. Mamy tu osobę wolną, mamy tu osobę, która cieszy się jakby tą wolnością, tak? Moi drodzy, no taka jest energia, nie będę tutaj nikogo um, oszukiwać. Sprawdźmy sobie, jakie uczucia towarzyszą tej osobie.
Optymizm. No właśnie, ta osoba jest w energii optymizmu. Może Wy jesteście już też, um, pytacie tylko, bo chcecie zapytać, czy się jeszcze odezwie, tak? Z ciekawości. Już jesteście w energii optymistycznej. Kreatywność, więc może Wy tutaj się e, zaczyna, zaczynacie lub e, rozpoczęliście jakiś projekt, który, który wywołuje u Was optymizm. Tak, tutaj są zmiany, e, dbaj o swoje uczucia, tak, mamy węża, czyli mamy jakąś właśnie osobę, powiedziałabym też nie panującą nad swoim tutaj gniewem, złością, kochani. Także taka, takie jest czytanie dla grupy numer jeden. Ja przechodzę do grupy numer dwa. Sprawdźmy. Dla osób, które wybrały kwarc różowy. Kwarc różowy. Czy osoba się do Was odezwie? Osoba, o którą pyta mnie, osoba wybierająca kwarc różowy. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Czy osoba się do Was odezwie, do osoby wybierającej ten kamień? Mamy szóstkę kielichów, czyli ewidentnie Wy lub ta osoba wspominacie bardzo mocno tą osobę, o którą pytacie. Myślę, że czujecie stratę tej osoby, czujecie brak tej osoby, chcielibyście. Ale mamy tutaj słońce, więc tak jakbyście byście się już tutaj pogodzili z tą stratą, kochani. Mhm. Dobrze, czy ta osoba się do Was odezwie? Król mieczy. Czy osoba, o którą mnie pytacie, się do Was odezwie? Tu też mamy diabła, czyli no mamy jakieś osoby, znowu osoby toksyczne. Powiedziałabym, że osoba jest bardzo mocno tutaj zablokowana i na kontakt, jest skupiona na pieniądzach, jest skupiona na zarabianiu. Głównym jej priorytetem um, są pieniądze i diabeł, czyli może jakieś uzależnienia, może jakieś e, używki, e, może tutaj jakieś inne kobiety. Czego nie widzisz?
Jeżeli osoba pytająca chciałaby wrócić do tej osoby, ja bym powiedziała, że czegoś tutaj nie widzisz. Może ta osoba ma kogoś lub ta osoba nie chce, blokuje się na tą chwilę na relacje, nie chce relacji, nie chce związków. Bardziej idzie w kierunku swoich ambicji, swoich takich różnych... Um, um, ja bym powiedziała, że to jest osoba też poblokowana, osoba, która um, stawia po prostu na siebie, tak? Stawia na siebie, więc osoba pytająca, gdyby chciała coś tutaj zrobić, to tutaj no nie radzę, bo nie widzisz na przykład tego, że osoba nie jest gotowa i nie chce, nie chce relacji. I nie chce relacji. Ewidentnie mamy dziewiątkę kielichów. Czyli jest w energii szczęśliwego singla. Taką, kochani, mamy tutaj energię. I mamy znowu siódme, siódemkę mieczy, czyli mamy psa ogrodnika, który sam nie weźmie, innym nie da. Jaka tutaj jest dla Was rada? Potrzebuję tu kartę rady dla Was. Dla dwójeczek. Karta rada. Magik. Szóstka. Ja bym powiedziała, że osoba pytająca powinna skupić się na sobie, na swojej rzeczywistości, na zmianach, które idą w Waszą stronę, których być może jeszcze nie widzisz. Bo tu już jakieś plony zasiałaś, coś tutaj zmierza do Ciebie nowego. Odnośnie czego? Siódemka pentakli. Może tutaj jakaś praca. Sprawiedliwość, paź mieczy. Szóstka buław, królowa pentakli. Ja bym powiedziała, że tutaj ym, osoba pytająca nie widzi jakiegoś potencjału. Ym, bo za bardzo jest skupiona tutaj w energii przeszłości, w energii, gdzie jeszcze czuje, gdzie jeszcze kocha, jest w stracie, jest w biedzie ym, tej osoby, tak, o którą pytacie, chce powrotu. Natomiast y, tu jest energia osoby, która może spełnić swoje materialne jakieś sukcesy. Może się rozwijać, może tutaj jest jakiś projekt, który, nad którym się właśnie skupiacie lub jeszcze nie widzicie nawet tego. I tu jest duża szansa powodzenia jakiejś wygranej poprzez kontakt, poprzez rozwój jakichś umiejętności lub w pracy. Nie wiem, o co dokładnie tutaj chodzi, natomiast czegoś tutaj nie widzisz, bo jesteś przysłonięta jeszcze tym brakiem. Brakiem tych uczuć, brakiem tej osoby I tutaj mamy, kochani, sąd, sprawiedliwość. Więc za chwilę, może jeszcze, jeżeli jesteś w tej energii braku, to za chwilę jakby do Ciebie ta sprawiedliwość, ta prawda e, zaczyna docierać. I tutaj karty mówią, wejdź w energię kreacji, manifestacji. Tu masz coś zrobić, tu masz coś wykonać, tu idą do Ciebie jakieś fajne sukcesy na polu finansowym, więc myślę, że tutaj warto by było się na tym skupić. Dla grupy numer dwa, jakie emocje tutaj dominują w Waszej osobie lub w Was? Znowu mamy, tak jak w jedynce, chroń swoje uczucia, chroń swoje uczucia, czyli wiadomo, mamy tutaj jakiegoś osobnika, który nie był gotowy. Let go, no właśnie, puść, odpuść, odpuść. Także to by było dla dwójeczek. Dajcie znać, jak to z Wami rezonowało, a ja przechodzę do grupy numer trzy. Witaj, grupo numer trzy. Grupa numer trzy. Będzie mi bardzo miło, jeśli w komentarzu dacie znać, czy to z Wami rezonowało. Sprawdzimy sobie, czy osoba, o której myślicie, odezwie się do Was. Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Czy osoba, o której myślicie, o którą pytacie, odezwie się do Was? Mamy rydwan. Mamy królową buław. Może być to trygon ognisty, baran, lew, strzelec. Nie musi być. Mamy osobę, która, e, która planuje tutaj mm, podróż. Planuje wykonać ruch w Waszą stronę. Mamy dwójkę buław, przygląda się. Może jesteście oddaleni od siebie dosyć sporo. Ewidentnie Was gdzieś tutaj podgląda i pragnie do Was, kochani, przyjechać w szybkim tempie. Ta osoba, o którą pytacie, chce nowego kontaktu, chce nowego początku.
Ewidentnie osoba, o którą pytacie, chce tutaj zainwestować w tą relację. Dlaczego? Dlatego, że jesteście dla niej spełnieniem marzeń. Mamy tutaj bliźniacze płomienie, bratnie dusze. Um, jesteście takim uleczeniem dla tej osoby. Może jakichś trudnych emocji z przeszłości. Może ta osoba ma do uleczenia na tą chwilę jakieś trudne emocje, trudne stany, które są związane z przeszłością i blokują tę energię na Was po prostu, tak, tą osobę. Ale ewidentnie mamy tutaj, kochani, kontakt. Świat. Może być to kontakt również. Może być to osoba z daleka, może być to osoba poznana przez internet, ale nie musi być. Osoba, która będzie chciała rozpocząć z Wami nowy cykl lub będzie kontaktować się przez internet, tak? Bo świat mówi o internecie, o podróży, o, ym, o zagranicy, tak? Więc może ta osoba mieszka za granicą. Piątka buław. O czym mówi piątka buław? Pustelnik. No ta osoba bije się jeszcze tutaj um, z myślami. E, natomiast mamy tu osobę, która jest niezwykle inteligentna. Może być to osoba starsza, osoba, która wiele przeszła, ktoś, kto um, ma jakiś wewnętrzny konflikt. Tak jak powiedziałam, może być tu sytuacja z przeszłości, która um, energetycznie jeszcze tą osobę blokuje, lub wasza osoba nie chce jakiejś powtórki z rozrywki. Natomiast mamy tutaj uczucie, ta osoba pragnie tutaj do Was przyjechać. Mamy rycerza kielichów, czyli może być to blondyn, nie musi być. Może być to też osoba zadbana, pachnąca, nawet jeżeli jest w wieku starszym. Ewidentnie Eremita też mówi o pewnym wycofaniu. Może ta osoba wycofała się też z życia towarzyskiego, romantycznego. A tu mamy kobietę piękną, ognistą, temperamentną, seksualną, bardzo wpływającą na mężczyzn, no bardzo tak potencjalnie, że tak powiem, z potencją. <laughs> Piękną kobietę mamy, kobietę, która wie, czego chce. I która też potrafi czasami zawalczyć o mężczyznę, mimo wszystko. No i tutaj mężczyzna ewidentnie jakby wszedł w tego pustelnika, przepracował jakieś emocje trudne i jest kontakt. I jest kontakt. Ta osoba będzie chciała tutaj zainwestować w Waszą relację. Mamy szóstkę pentakli i mamy szóstkę buław. Zobaczcie.
Czyli ta osoba wasza chce was zdobyć, chce wam dać może jakiś prezent. Ewidentnie chce tutaj wygranej, tak? Chce was po prostu zdobyć, bo wie, że to wy jesteście tą energią do życia, tym, tą pasją, tą namiętnością, tym, tym wszystkim, co, co działa na tą osobę bardzo energetycznie, bo zobaczcie, Eremita to taki, taki osobnik, jakby trochę spowolniony, taki, taki starzec, który już nie miał tej energii do życia, tak? I nagle przemienia się w takiego młodzieńca na, na rumaku, czyli ktoś, kto, mm, ktoś, kto chce zawalczyć, tak? Bo ma uczucia. Kielich mówi o tym, mam uczucia, pragnę o ciebie zawalczyć, pragnę do ciebie przyjechać i ciebie zdobyć, tak? Taką mamy energię. Mogły być tutaj też relacje trójkowe, ale to tak nie, nie dla wszystkich. Może być to ktoś z pracy również, poznaliście się na jakimś szkoleniu. Tak też mogło być. Jaka karta rada dla Was tutaj? Karta rada. Zobaczcie, znowu magik. Przecież biorę inną kartę za każdym razem i mamy znowu magika. Więc no dopytajmy jeszcze tego magika. Co to znaczy? dziesięć kielichów, dziesięć monet, król buław. Musiałam dopytać, wiecie? Kochani, przede wszystkim przed Wami ogromne zmiany. Jeżeli tu macie wybór pomiędzy dwiema osobami, to ja bym powiedziała, że dla grupy numer trzy jest aktywne kreowanie tego, czego chcecie w swoim życiu, kogo chcecie w swoim życiu. Czy chcecie, żeby Wasze życie wyglądało tak, tak i tak, czy chcecie, żeby wyglądało tak, tak i tak? <laughs> Z tą osobą, czy nie? Bo tu mamy ogromny potencjał manifestacji w trójce, czyli prawdopodobnie jesteście osobami, które mają duży energetyczny wpływ na swoje życie, na kreowanie. Tak jak każdy, ale tu ta karta mi mówi zawsze o takiej osobie mocno ezoterycznej. Może wykonywać ta osoba rytuały lub mogliście prosić o jakiś rytuał. I tutaj jest energia, aby mm, zacząć manifestować to, czego tak naprawdę e, pragniecie.
I sobie to wyobrażać. Jakie uczucia tutaj są związane z grupą numer trzy, wasze lub tej osoby. Mhm. Zraniona osoba, więc albo ta osoba jest zraniona, że nic tutaj nie zrobiła, albo wy jesteście zranieni. Self-confidence, może nie była wystarczająco pewna siebie, lub wy nie jesteście pewne siebie, chociaż raczej nie, bo tu mamy królową buław, czyli kobieta pewna siebie, a mężczyzna mógł nie być w tej energii, więc jakby może przytłoczyliście tą osobę swoją energią, może nie miał na tyle odwagi, ale ma plan, żeby się, kochani, do Was odezwać. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Wszystkie osoby, które chcą czytania prywatne, zapraszam na mojego maila wróżka boska u k małpa gmail kropka com. Tam wszystkie informacje są e, zawarte. E, wybieracie sobie temat i dajecie mi znać. Także pozdrawiam Was gorąco, buziaki.